Cześć, witam Was na kolejnym, już 11. odcinku Weekendu z Browarem. Jeżeli chcielibyście coś z psem porobić, a nie tylko rzucać mu piłeczkę, szarpać się z nim szarpakiem, to mam dla Was propozycję. Chodźcie ze mną, nie marznijmy już dłużej, zobaczycie, co dla Was przygotowałem. Pies się niecierpliwi. Jeszcze nie mam najważniejszej rzeczy, o Boże. Alarm, alarm, alarm. Jeszcze nie mam kawy w różowym kubku. Dobra, jesteśmy. Zacznijmy od tego, co widzi pies. Pies widzi cztery rzeczy dobrze. Jest to kolor żółty, kolor niebieski, rzeczy kontrastowe, czyli czarno na białym, biało na czarnym, śnieg bardzo dobrze będzie widział na zielonej trawie i rzeczy w ruchu. Wykorzystamy sobie dzisiaj jedną z tych czterech rzeczy i jest to kolor niebieski. Świetnie go widzi. Lepiej niż inne kolory. Więc tak. Do pracy będziemy używać target. Co to jest target? W najprostszej formie jest to po prostu patyk. Ten jest z Obi. Kupujemy taśmę. Kupujemy taśmę termokurczliwą. Nakładamy jedno na drugie. Nakładamy jedno na drugie i zapalniczką ściskamy to. Ja już mam to zrobione, nie będziemy się w to bawić. Tak to wygląda. Jeżeli ktoś się nie chce bawić ogniem albo się boi, możemy użyć też zwykłej taśmy. To jest taśma izolacyjna. Będziemy jej też używać, ponieważ nie tylko patyk może być targetem, ale też nasz palec. Będziemy targetować też na ścianę, na pstryczki, na klamki i na wszystko, co tylko sobie chcecie. No i do pracy będziemy wykorzystywać nagrody. Tutaj mamy kawałki mięsa wołowego i kliker, żeby zakomunikować psu, że zrobił coś dobrze, kiedy trafił w target. Są różne rodzaje klikerów wedle uznania. Tutaj mamy target taki roboczy, jest to próbnik z Flugera. Naklejone na nim jest, to już jest używane ewidentnie, pogryzione całe. Naklejona jest na nim po prostu zwykła taśma, już nie izolacyjna, tylko zwykła taśma maskownicza do malowania.
Ok, trochę teorii. Weźmiemy dwa targety. I to. Target bierzemy w rękę tak, żeby wystawał, skierowany w dół, tak żeby wystawał około 20-30 cm poniżej naszej ręki. Trzymamy go zawsze skierowany w dół, nie w psa i nie do góry. To nie jest pika formacji wojska macedońskiego, tylko swobodnie w dół. Wtedy jest to najbardziej sugestywne, że chcemy, żeby to było dotknięte. Kliker, jeżeli nasz pies się nie boi, możemy trzymać w tej samej ręce, w ten sposób. Sznureczek chowamy w rękę, żeby nam nie smyrał psa po nosie. I kiedy pies dotknie nosem, bądź też zębami, ale dzisiaj będzie nos, niebieskiej końcówki, naciskamy klik, dajemy smaczek. Jeżeli widzimy, że pies boi się kliknięcia, bo jest to jednak głośne, nie będę używał, bo browar ma już to zakodowane, to wtedy w jednej ręce trzymamy kliker, dokładnie, w drugiej trzymamy target. Zawsze jedna ręka jest z przodu, czyli najpierw dajemy target, pies dotyka, naciskamy kliker, chowamy target, pustą już ręką, tutaj przełożyłem sobie z ręki do ręki, sięgamy albo dajemy smaczek, który mamy na przykład w saszetce z tyłu na plecach. On już się niecierpliwi, to już jest ten etap. Wydaje mi się, że to wszystko. Przejdźmy do ćwiczeń. Siad. Pies jest ustawiony. Smaczek chowam. W prawej ręce będę sobie trzymał kliker. No i wszystko mnie zepsułeś. Całe ustawianie. To jeszcze raz. Bardzo dobrze. Cały niecierpliwy. Kliker, target. Niam, niam, niam. Target. Pies pracuś.
Teraz tak, dokładność wskazania, czy to pies dotknie tu, tu albo w rękę, albo czy użyje bardziej zębów czy nosa, zależy tylko od Was i od postępów psa. Target podsuwamy tak blisko, przynajmniej na początku, żeby pies mógł w bardzo łatwy sposób do niego dotrzeć. Na przykład obok pyska, żeby tylko obrót głową skutkował tym, że pies go po prostu dotyka. Nie za daleko, nie za wysoko i też nie za nisko przy ziemi, żeby pies nie musiał się specjalnie pokładać. Halo! Ej, ty złodzieju! Ukradł smaczki. Bardzo ładnie. Dobra, teraz schowam bardziej. Zademonstruję Wam teraz <clears throat> target z podejściem. Złapał mnie to zębami, nie spodziewałem się, ale okej. Był klik, jest nagroda. Browar? Świetnie. Teraz bez podejścia. Tak. Spóźnione, fatalnie. Wykorzystamy to do tego, żeby Wam powiedzieć, że każdy klik, nawet kliknięty nie w tym momencie albo nie za to, co trzeba, musi zostać nagrodzony. Ja miałem obrócony kliker po prostu do góry nogami i nie umiałem nacisnąć. Nie umiałem nacisnąć, bo był obrócony. Szama. Tak jak Wam mówiłem, nie tylko patyk może robić target, ale też palec. Wykorzystamy jeszcze kawałek taśmy. I nakleimy ją na białej ścianie. Po każdym treningu z targetem na ścianie musicie ten target ściągnąć, bo... Proszę to zostawić. Musicie ten target ściągnąć, bo pies będzie w niego dotykał, będzie go szturchał, a nie będzie nagrody, nie będzie pochwały, więc będzie się Oduczał, jakby będzie spadała efektywność waszych treningów, bo pies będzie robił to sam, bez efektu nagrody. Teraz tak, patykowy target odkładam. Przechodzę do targetu na palcu. Jest on nadal dla psa widoczny, ponieważ jest niebieski. Więc w ten sam sposób, czyli kierując raczej w dół, podsuwam psu pod nos. Zrobimy to jeszcze raz. A teraz pokażę psu, browarowi, target na ścianie. Chciałbym, żeby dotknął ściany w tym miejscu, gdzie pokażę. Udało się. Jak się nie udaje, nie frustrujemy się. <clears throat> Ja z browarem już to długo ćwiczę, więc jakoś sobie radzi. I znowu target na ścianie. Bardzo ładnie. Dobra, ja teraz wstanę i odpowiem Wam na pytanie, a po cóż mnie to? Po co mi to, żeby pies dotykał ściany czy palca? W zależności od tego, co chcecie z psem robić, możecie z nim tańczyć ostatecznie, może Wam włączać światło, może przynosić browara <laughs> z lodówki na przykład, może otwierać szafki, szuflady, drzwi, może zamykać drzwi, ciągnąć wózek, pchać wózek, nosić kapcie. Tak, przyniósł mi kapcie. To wszystko można z psem robić. To wszystko można z psem robić, czy nauczyć go tych czynności, zaczynając właśnie od targetu. Czyli podsumowując, zaczynamy od targetu prostego, którym jest patyk zakończony żółtą albo niebieską taśmą. Używamy klikera.
Zawsze jedna ręka z przodu, tak? Czyli jeżeli wasz pies ma problem z tym, żeby klikać mu tym w nos, bo to jest jednak głośny dźwięk, pstrykany gdzieś mniej więcej na wysokości oczu, może go to przestraszać. Wtedy tylko jedna ręka z przodu i kliker w innej ręce niż target. Jest też możliwość naklejenia sobie targetu na nos, <laughs> na palec. Wtedy pies będzie targetował nasz palec, ponieważ widzi kolor niebieski na naszym palcu. Jest on dla niego ekstra widoczny. Możemy nakleić to na ścianie, a także na meblach z tipem. Jeżeli macie wrażliwe meble na tipa, tip to jest coś takiego, że naciskamy na szufladę, naciskamy na front i front odskakuje. Tak jak mówiłem, po skończonym treningu musicie to koniecznie ściągnąć, ponieważ zepsujecie sobie wypracowany target na ścianę, na pstryczek, na front. Pamiętajcie o tym. Jeżeli chodzi o dokładność, zaczynamy od byle jakiej dokładności, czyli to, czy pies dotknie naszej ręki zamiast końcówki, albo środka zamiast końcówki, albo weźmie w zęby zamiast dotknąć nosem. Akceptujemy to i podkręcamy mu śrubę powoli, patrząc na jego efekty zawsze, ponieważ możemy 3 razy dłużej poćwiczyć i życia psa na pewno wystarczy, żeby wyćwiczyć z nim wszystko. <laughs> Żeby wyćwiczyć z nim wszystko. I musimy pamiętać o tym, żeby nie zniszczyć jego motywacji do pracy. Tak jak widzicie, browar mnie na początku, jak widzieliście, browar mnie na początku poganiał, bardzo, bardzo chciał zacząć pracować, ponieważ jego motywacja jest wysoka, nie zepsuta. Dbajcie o to. Na dzisiaj to wszystko. Zobaczcie jeszcze, jak wygląda slalom z psem. My się widzimy za tydzień. Do zwąchania. Cześć!